Wibracja dnia na osiemnastego szóstego dwa tysiące dwudziesty czwarty rok i wibracje budujące to dziewiątka, szóstka, ósemka, a wibracja docelowa to piątka. I dzisiaj osiemnastego trzeba będzie nieco bardziej uważać na to, co mówimy, ponieważ nasze słowa dosyć mocno pójdą w eter i jest to dobry dzień na robienie jakiejś kampanii, jeżeli chcemy coś rozreklamować, jeżeli chcemy, żeby jakieś dobre treści na nasz temat, naszego produktu, naszej pracy poszły gdzieś tam, czy też trafiły pod strzechy, to jak najbardziej tak, wtedy przy tej piątce mamy odpowiednie dopasowanie z tą szóstką. Ale jeżeli gdzieś tam na przykład dzisiaj coś przeskrobiemy, dzisiaj powiedzmy wyjdą na jaw jakieś tam nasze kłamstwa albo coś podobnego, to niestety tutaj powiedzmy może to urosnąć do jakiejś tam powiedzmy niekoniecznie wygodnej skali i powiedzmy może powiedzmy nasze otoczenie troszeczkę dłużej tym żyć. Więc, więc, więc dzisiaj uważajcie na to, co robicie, jak się zachowujecie, bo czy to dobra powiedzmy informacja, czy to zła, może bardzo szeroko do, do, do otoczenia powędrować i tutaj albo może być źródłem waszej chwały, albo źródłem waszego, że tak powiem, a waszych przykrości. Natomiast dzisiaj też dobrze jest zwrócić uwagę na granice. Jeżeli ktoś powiedzmy sięga po wasze rzeczy, jeżeli ktoś gdzieś tam powiedzmy przekracza swoje kompetencje, wchodzi na wasze podwórko, to dzisiaj dobrze jest pokazywać zęby i tutaj wyznaczać te granice w sensie powiedzmy waszego bezpieczeństwa. Ale też przy tym kodzie dziewięć pięć bardzo uważajcie, bo na co się dzisiaj zgodzicie, to będzie długo powiedzmy trzymać. Czyli na przykład zgodziłem się na to, że, że, że komuś pożyczam pieniądze, ten ktoś będzie przyzwyczajony do tego, że ode mnie może pożyczać te pieniądze. Zgodziłem się na to, że w pracy mnie ktoś nadużywa, wykorzystuje, też tutaj powiedzmy to może być przyjęte za jakąś wtedy normę i z tym bym gdzieś tam bardziej walczył. Natomiast też to się też powtarza dosyć mocno przez cały sierpień, a przez, przez cały czerwiec, przepraszam, ale dzisiaj też bardzo uważajcie na zguby, że w czerwcu możecie zgubić jakiś przedmiot, w czerwcu możecie sami przed sobą coś schować, albo gdzieś tutaj powiedzmy pilnujcie się, kiedy puszczacie powiedzmy swoje zwierzęta gdzieś tam w parku, bo czy to piesek, czy to kotek może gdzieś tam pouciekać, więc no bezpieczniej byłoby zadbać o to B H P i to bezpieczeństwo, tak dla własnego komfortu, dla własnego bezpieczeństwa. Natomiast jeżeli jesteście ciekawi kolejnych treści, to zapraszam już jutro. Jutro kolejna wibracja dnia. Nasza strona na YouTubie dobra wróżba kropka p l zaprasza serdecznie i zapraszam także ja, Sylwester Chordecki.